Patrz. Ty już właściwie y, tańczysz na mieczach <laughs> i się już niczego nie obawiasz, idziesz prostą drogą. To jesteś właśnie w takim stanie mm, bardzo korzystnym, bardzo dobrym, kiedy właściwie otrząsasz się ze wszystkiego i masz coraz lepszą energetykę. Także tutaj idą w stosunku do Ciebie już pozytywne wibracje. Jest jeszcze okres rekonwalescencji u Ciebie, ale to idzie już w dobrą stronę. Idzie w dobrą stronę. To jest niewiarygodna Ewa. Słuchaj, co ja wyciągam karty, to patrz. Ja same miecze wyciągam. No po prostu leżą karty, tak, leżą. Leżą. I ja po prostu wyciągam na chybił trafił i patrz, same, same miecze. Czyli ogólnie jest mowa o Twoich emocjach, które się zmieniają, ale zmieniają się po prostu na lepsze. Czyli już jest postęp i w sumie nowa droga jest przed Tobą. Bardzo właśnie pozytywna i wreszcie <laughs> karta kielichów, czyli emocje. Tutaj intelekt, rozum, ale też tutaj właśnie emocje, emocje, które mówią Ci, że masz wiele nowych dróg, wiele nowych możliwości i wystarczy wybrać tą swoją drogę, tą swoją możliwość i wszystko będzie dobrze.